Witam Was w kolejnym odcinku z gry Transformice. Do gry sobie wracamy. Od razu z pierwszego miejsca chciałbym podziękować pewnej osobie, która zrobiła mi miniaturki. Mogliście już zobaczyć jej parę komentarzy pod moimi filmami. Całkowicie wypadło mi z głowy, jak ma na YouTubie, ale zaraz sprawdzę. Tak mi się ładuje. Jakaś fajna, prosta mapa przy okazji. Jakimś cudem udało mi się nie umrzeć. Ojejku. Dobra, mam serek. Ale umarłem. No dobra, to będzie od razu idealny czas, żeby sprawdzić. Jeżeli mi się załaduje oczywiście. O Jezu, zawsze jak YouTube jest potrzebny, to ma jakieś odpały. Już się zaczęło? Nie, jeszcze stoi tamten level. Tak, to jest... Chyba tu będzie nawet. Na tym. Na YouTubie ma Gosia i Podłoga. Bardzo jej dziękuję za to, że zrobiła mi te miniaturki. I teraz już gramy. Wiem oczywiście, że jestem profesjonalistą, że nawet tego nie sprawdziłem wcześniej, ale wypadło mi to całkowicie z głowy. Dobra, wyłączę od razu stronę, żeby mnie mniej lagowało. Zobaczę mój ping. Chyba jest duży. Ojejku, zawsze jak coś nagrywam, to się coś dzieje. No, może udało się idealnie. Wybić na górę.
I możecie też napisać, czy wam się podoba nowa miniaturka, czy nie. Moim zdaniem jest o wiele bardziej rzucająca się w oczy niż tamta poprzednia. Może dojdą jakieś nowe osoby do mojego kanału. O, a teraz widzę <laughs> dwóch szamanów z pierwszym levelem. Na pewno sobie poradzą na takiej mapie. No nie, jeszcze jeden drugiego zrzucił. A już coraz mniejszy chyba, tak mi się wydaje. Ta. Nie, na pewno mu się nie uda. Czas mu nie starczy. Choćby próbował. W pojedynkę naprawdę trudno jest, tym bardziej jak się ma małe doświadczenie w tą grę. Ojej. Chociaż minuta została. Jakby potem balonami nas puścił tam do góry. Na szybko. Ojejku, on chyba scrolla nie ma jeszcze, tylko Z i X bierze, przekręca te deski, żeby w inną stronę były. Żeby się uda odbić? Nie, nie uda. Dobra, idealnie wbijam dalej. 14 sekund, no, dawaj, dawaj. Pierwszy? O kurde, udało mi się być nawet pierwszym. Oj, zablokowało nas. O, jakieś jeszcze chyba... Jakiś fan lub fanka do mnie pisze, teraz dodam też. To raczej fanka. Dobra, idealnie udało się wbić do takiej chyba, ale i tak pierwszy nie będę.
No nie, niestety. A już teraz mam mieć szamana. O, jakby się właśnie levelu nawet nie dałem. Bo wbiłem level i nie rozdałem, tylko teraz nie wiem na co. No i będzie szybsze przywoływanie. Fajnie, tylko chyba nie ma wcale, tak mi się wydaje, że... A nie, masz 6. To jak musiał trochę więcej grać, tak 52 level z wbitym... Już patrzę. 6000 rozegranych rund na Survivorze, to musiała trochę pograć. Oj, czy będę tym szamanem, czy nie? W końcu. Ejku, nie umieją wbić do tej norki. Dobra. Patrzyłem, w jaki sposób będzie najłatwiej przejść tę mapę. Mi się wydaje, czy coraz niżej się odbijamy. Chyba ta. Dobra, udało mi się wbić. Dobra, idealnie. Teraz do norki. Myślałem, że będzie trudniejsza ta mapa, ale jak już się wyjdzie z tej ostatniej, znaczy z tej trampoliny, co ma odbija, to jest już prościutko. 18 sekund zostało. Teraz mam nadzieję, że ja będę szamanem. Myślałem nad prostą mapą, ale jeżeli nie będą zbyt szybko biegli, to będzie prosta mapa. Dobra. Niech najpierw pierwsi przejdą. O, pomiera trochę. Od razu ich wrzucę do norki. Chyba się skończyło już.
To zostałem tylko ja. Pewnie gdzieś się zbagowała, ale dobra. No cóż, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie łapkować, subskrybować i na razie cześć.